Dzień dobry. Dzisiaj tutaj pomalowane, zaczynamy panele, pomalowane ściany, jedziemy ten pokoik, panele i oczywiście jak zwykle tutaj na bieżąco posprzątać ten pokój, bo miał być posprzątany, nie ma. Jedziemy dzisiaj całe mieszkanie w panelach z listwami. Myślę, że się uda zrobić, także pozdrawiam. Witam. No i tak wygląda mieszkanko. Wymieniona lampa, jedna, druga. Tutaj powymieniane lampy. Te mieszkanko, które możecie pamiętać, gdzie komandory były przesuwane, proszę. Pomalowany kolor, tu już szykowane tutaj na wynajem, już są meble, że tak powiem, do poskręcania, do wszystkiego. Już ktoś tutaj sobie poprzywoził. Tu oczywiście pomalowane. Jak widzicie, komandor zniknął. Co prawda dzisiaj kończymy. Także tutaj byliśmy piętro niżej na mieszkanko. No i przyszły listewki wreszcie. Panele skończone, wstawione drzwi, listewki zostało posprzątać, pozmiatać, powynosić i jak to tutaj mówią, zrobione, ale żeby nie było, że używamy czyichś słów, no to proszę bardzo, tak wygląda. Sprzątamy i koniec.